Elmordy, ja jestem demon... O Boże, słuchawki mi spadły, ty. <laughs> Elmordy, ja jestem Demonika, dzisiaj jesteśmy z Chicken Curry.
Dzień dobry.
No i super, przypomnij mi, co dzisiaj robimy.
Otóż będziemy grać broniami, które wyłowimy tylko z wody. Ale leczenie oczywiście możemy brać z, z każdej miejscówki i tak dalej.
Dokładnie. No, no, leczenie w sensie możemy sobie podnieść apteczkę i wszystko. Ej, bo jest jeszcze ten minigun, wiesz co chodzi? Ten minigun leczący, nie? Wiesz co chodzi?
No tak, tak. Wiem.
To jego możemy podnieść, czy tak nie za bardzo?
Możemy, przecież to jest leczenie.
No dobra, dobra, no to plan jest prosty. E, wygrywamy giereczkę, łowiąc e, tylko z wody rzeczy, które są nam potrzebne do wygrania giereczki. No i możemy zbierać matce oczywiście, nie? No to lecimy! Tak, więc sprawa tak.
Dawaj, ja go idę kilofować.
W sumie? Czemu nie?
Pompę ma.
Nie gadaj.
G G, padłem.
Ja pierdzielę.
Zero ma.
Ile ma?
Zero ma! No nie, ma sześćdziesiąt H P.
Ile ma?
Nie się mnie, dawaj go. <laughs> Schował mnie.
A? Dawaj, byku.
Robisz go, robisz go.
Wiadomo.
Dobija, jaki dzban.
Czyli on nie wie, co się dzieje.
Dawaj, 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 dawaj.
No!
<laughs> Nie!
Na strzała był! Jak miał...
Ile H P? Poczekaj, ile on ma H P?
dwadzieścia miał, był.
dwadzieścia.
Na strzała był.
Nie.
Jakby sobie jeszcze nie trafił raz. Nie.
No to cześć, witamy się i właśnie typek leci z nami na drugi.
Czy... Czy... Czy ziomek ma... Nie, dobra.
O dobra, nie, poleciał.
Polecieli na hangar. Jej. Sko... A, niebieski tactical. Gdzie są wędki?
No nie, pompa tu, dwie pompy tu leżą. Mam jedną wędkę.
O, to mogę wziąć.
Ale mam jedną.
Ja pier papier, ale bym miał lód już. Gdzie jest jeszcze wędka?
Yy, gdzieś na pewno jest.
Skąd jeszcze mogę wyczesnąć wędkę?
Złowiłem dziesięć amunicji.
Ej, dobra, może małe ułatwienie i możemy jednak brać te granaty.
<laughs> Dobra, możemy, ja wyłowiłem niebieskiego taktyka.
Aha, nie, dobra, to jednak nie, bez ułatwienia, bez ułatwienia. Żeby nie było za łatwo.
Tak o taktyk poleciał.
Kurde, i właśnie mi...
Nie no, nejdy możemy, nejdy możemy.
Możemy nejdy? Dobra, niech będzie, możemy nejdy.
Y, tu jest wędka, chodź.
Od teraz, ja już mam wędkę. Od teraz możemy brać nejdy.
Jas, proste, że tak. Strefa jest na drugim końcu świata, proste.
Jasne. O! Ale super.
O, pompa następna, masz.
Czy ktoś tam, czy ktoś tam leci? Z... Pompa ci dropnęła?
Ej, masz, następna pompa.
Pompa ci... Co? Kurde. Jak ty dobry ten rybak jesteś.
No, normalne.
Dawaj.
O, następ... O, famas niebieski. <laughs>
Co? Co się dzieje? Co ty tworzysz?
Fajnie.
Lol. O, coś, coś się złapało, dostałem tylko ammo. Dawaj, ja jeszcze jakieś, jeszcze jakiegoś famasa ja dostanę. Co? Typek?
Tam płynie, tam jest.
Czekaj, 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 bo ja nie mam jeszcze broni żadnej. Łów ze mną jeszcze przez chwilę. Kurde.
dwadzieścia, dwa razy dwadzieścia po białym.
I zaczął strzelać. No i...
Pomóż, snajper tu! Tylko snajper ma, pomóż!
No i... I to, tak to się kończy, no.
Dobijać będzie, dawaj. Dobra, G G, zabijesz go, ma zero. Znaczy, nie że zero, ale ma snajperkę samą.
Yy, nie ma.
A.
Ale ziomek...
E, bud- dobijaj, dobijaj i mnie podnoś.
Czekaj, czy ja mogę wziąć z niego jakieś bronie?
Podnoś, podnoś, podnoś. Nie, broni nie, podnoś.
Czekaj, ziomek tu płynie. Dawaj. Mów, czy płynie.
Jest, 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 jest!
Ja pierdzielę.
Refleks Boga. Chudego byka. E, dobija mnie. A nie, dobra.
Wow!
Nice, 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 nice.
Zabiłem go.
Ja biorę potki.
Zabiłem go.
Nie, tego się nie wytnie.
A mój ekwipunek to trzy nejdy i pompa z dwudziestoma dwoma ammo. Da radę.
Nice. Noż, Jezu!
Ej, bez kitu.
Nie strasz.
<laughs> Ja cię leczę! Jeszcze narzeka.
Ale mnie nie strasz.
We, we, bo cię nie będę leczył i tyle będzie.
No spoko, już mam full.
Ech. Ty! Pa! Pomidorek i hamburgerek.
Pa, ja biorę hamburgera.
To, no to ja pomidora. Ale się nażremy. Ty, no nie no, tactical.
O kur... O kur... O kurwa, panie.
Ile to daje metalu? Ej, pomidorek daje mało. O Boże, patrz na strefę! Shit, mate! Nie ma tu gdzieś łódki po drodze? Jeszcze rzeka płynie w drugą stronę, czyli nas nie będzie przyspieszać. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj.
On.
Oj, oj. Dobra. Yy, psu, jestem głupi. Dawaj mi coś szybko. Ty, jest! Niebieski tactical. I dawaj. Czekaj, jeszcze, jeszcze szybko sprawdzę.
Na rybka.
Ty, rzeka przyspiesza, dawaj do rzeki.
Nie przyspiesza, wolniej jest.
Tak? Kurde, wydawało mi się. Oj, oj.
Ja mam bandaże i rybę, a ty masz bandażownicę.
Ja mam minigun bandażowy.
Bandażownica, panie.
Dobra, bandażownica.
Strefa.
Spokojnie, istnieje coś takiego. <laughs>
Ale patrz, gdzie strefa.
Aaaa! Shit.
Ta gra nas nie lubi.
No, ta gra nas nie lubi, ewidentnie.
Czy coś?
O, jest łódka, dawaj do łódki.
Poczekaj chwilę.
I bandaże tu są.
Tylko sobie złowię jedną rybę. Wezmę, stakuję.
No to dawaj.
Dawaj do łódki.
Ty no wiesz. Puszka.
Ale super masz. O!
Idę, chodź, chodź, chodź.
Poczekaj, łowię jeszcze. Chodź, wsiadaj. No, jasne. Daj mi wędkę i płyniemy, dawaj. Oj, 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 oj.
Dobra, ja wolę tędy, po lądzie lepiej.
<laughs> Okrężną drogą może być.
Laga dostałem.
Dawaj. O, o, tactical kolejny, kurde. Czemu tactical, a nie M K albo FAMAS?
Dostałeś?
No, dostałem metal.
Tactical kolejny.
Ja pierdzielę, czemu... <gasps> Co ci się stało przez chwilę? Też to widziałeś?
Nie.
Ja pier papier.
Ryba tu jest.
Wow, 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 wow.
Widziałeś to trzysta I Q, jak akurat zacząłem kierować?
No, bez hitu, ziomek mnie chciał zabić.
O, snipe.
Myślałem, że najpierw, że mnie, ale chyba nie. Ej, bo ja dalej jestem z samym taktikalem. To, to mnie martwi.
No, ja też.
Żebyśmy żyli.
<laughs> Ale po co? No też.
We, we. Moje drzewo. <laughs>
Moje, haha, bo... Dobra, daj po te. O, o, zrzut.
Kurde, ty masz famasa, ty możesz na daleko strzelać.
Chodź.
Dobrze. Ty! A dałoby się tak latać? Ej, jest ulepszarka.
Troszkę podła. O!
Szybko metal.
Ja potrzebuję tylko metalu.
Ja potrzebuję metalu i kamienia.
Nejdy są.
Ile masz kamienia?
Ja też metalu.
Ile masz kamienia?
dwieście pięćdziesiąt, tylko dla siebie.
Kurde. Eee, to ja zbiorę metal zaraz. I zaraz zbiorę jeszcze.
Ja sobie metal zbieram.
Dobra. Tylko kurde, najgorsze jest to, że jak już ulepszymy, to będę bez maców totalnie.
Bez mat. Strefę mamy.
Czekaj, czy ty, a jakbyśmy się tak tutaj zbudowali? Jakby do góry? Tylko ja muszę macy. Macy, macy trzeba.
Ja właśnie też zbieram. Ja wyrzuciłem wędkę, żeby wziąć te nejdy.
A, dobra, kończymy tą grę taktikalem samym.
Ja mam jeszcze Famasa.
Hmm.
Daj ammo do... Jak, daj ammo do M-ki w takim razie.
Do M-ki yy, masz.
Nie.
Ty! Ja mam tysiąc I Q plan.
Chodź.
Patrz, gdzie jestem. Ja tu zostaję. <laughs> Czemu?
Chodź, nie, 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 chodź.
A, no dobra.
Ja, mamy tutaj bazę.
E, a masz jakieś kewiki?
Ale to sobie zbieram.
Kewiki, kewiki?
Nie.
Rybę czy coś? Nie. Dobra, ja muszę dalej macy zbierać, bo maców mi brakuje, mega mi brakuje.
O, skolapsowałem budynek.
No ja właśnie też. Nie skolapsowałeś jeszcze.
Ło, dobra, strzelają do mnie. Wracam do ciebie. Znaczy idę. Nie mogę zedytować.
Wiesz, że za niszczenie swoich budowli też dostajesz teraz moc.
Serio?
Hmm?
Ale tyle samo, ile jest na wybudowanie, czy mniej?
Nie.
Kurde. Dobra, czekaj, czekaj, gdzie do mnie zawódcy strzelali?
Czekaj, odejdź stąd, ja będę strzelał, ty masz tego.
Tak, tak.
Odejdź, schowaj się.
Ej, czekaj, bo ja, ja muszę oglądać, ja muszę wiedzieć, gdzie oni są. Żeby ewentualnie do nich najdę rzucić czy coś. Gdzie oni kampią, wiesz, ja rozumiem, bo my tu mamy... O, plecy, plecy, plecy. Dobra, ziomek nie wie, co się dzieje, nie?
Eee!
Nie gadaj.
Zabuduj! Zabuduj mnie. Kurde, nie otworzyć, G G.
Wow. Nie, no bez...
Ja... Ja, słuchaj, ja sobie w powietrzu...
Zu. No dobra, próba numer osiemdziesiąt osiem tysięcy pięćset. Lecimy sobie...
Co to tak mało?
<laughs> No dobra, no jakieś dwadzieścia tysięcy prób pominąłem.
Nie gadaj, że dzbany lecą.
Znowu?
<laughs>
Ja pierkwaczę. Jak to jest możliwe, ty?
Cały team leci, nie? No to nieźle, ale są wyżej od nas.
Czekaj, nie, nie, oni... Dobra, oni, nie, patrz gdzie oni lecą, oni polecieli na hangar.
Musimy mieć bronię, bo nas dojadą.
Dokładnie.
Będzie rip.
Szybko, czekaj, wędka, skąd ja mam wędkę wyczasnąć?
Yy, ja mam jedną z tych tych.
Aha, bo tu jest ten. A jest ich więcej? Nie ma ich więcej.
Jest, jest tego więcej. Przy domu jakimś na pewno.
Tak? Dobra. Idę po to. A ty łów.
Jest ryba.
Złów, że coś.
Łowię, łowię.
Tak ma być. No kurde, takie...
Patrz, zaraz R P G. No znowu ryba.
Mm, takie fajne pompy wszędzie leżą i jemki, a ja nie mogę znaleźć jeszcze wędki, nie?
Strefa daleko.
To jest y, szok.
Mam trzy ryby.
Jestem dumny. A teraz weź znów jakąś broń. To będę bardziej dumny.
E, jaka? Złoty R P G może być?
<laughs> Jasne.
Spoko.
Jakby się tylko dało.
No, kolejna ryba.
Ależ to, patrz, a moja pierwsza rzecz, jaką złowię, to będzie pistolet szary. Nie? Na rybek.
Kolejna ryba! Mam pięć tych ryb.
Dobra, będziesz miał co żreć przynajmniej. Czekaj.
Dobra, siorb ryba jeszcze. To jest prawda, to się nazywa ryba.
M K znal... Ej, M K, M K mi szara zdropnęła.
Nie, kłamiesz, kłamiesz.
Nieprawda. Amo.
Prawda, kłamiesz.
Spoko, a strefa?
Nie, no pompa mi wyleciała.
Patrz na strefę, nie?
Yy, Nejdy biorę.
Su... Łowć, łów się.
Sam się łów.
No bo kurde, na rybki łowię cały czas.
No w tych właśnie... No nie!
Ja pier papier, jeszcze będą strzelać, nie?
Gdzie ziomek jest?
On nas nie podjeżdża.
Widzę go.
Gdzie? Jezu, to ty masz M-kę?
Minus dwa, y, minus, no, minus dwa razy na, za dwadzieścia.
Ja chcę złowić jakąś broń.
Ale na biało ma ziomek. Tylko kurde dostałem wylewu, bo jestem w takiej dziwnej poz- pozycji.
Na rybki.
Muszę chyba ją zmienić. O, dostałem puszkę, wezmę, zabiję go puszką, co? <laughs>
<laughs> Weź rzuć w siebie.
Ej, a ona zadaje obrażenia, jak w kogoś wpadnie?
Nie.
Serio nie?
trzydzieści cegły.
Myślę, że jakby tak z trzydzieści obrażeń zadawała, to byś mógł ją wziąć w sumie.
Amunicja do pompy, on uj.
Czyli gdzie...
Drewno.
Na rybek. Ten ziomek chyba nam odpuścił, jak dostał dwa gongi ode mnie.
Czemu rybek?
O, ammo spoko, ale jakaś pompeczka czy tactical byłby super.
No rybek.
O, pistolet, chcesz go?
Tak.
Bierz pistolet. O, tak, o. No kolejny narybek.
Następny poziom klanetu bojowego.
Oh yeah, boy.
Puszka! Już mamy dwie.
Tak, o. O! O, dobra, łowię zielone ryby. <laughs>
Owszem.
Ej, ten ziomek se nas odpuścił totalnie. Najpierw taki kozak był i szczarał, a potem se poszedł, ty.
Ale mamy bronie jakieś.
Na rybek. Na rybek. Mam szarą emkę, a ty...
Mam sześć na rybu.
Mam szarą emkę, a ty masz szarego pistoleta. Nie, lepiej być nie może po prostu.
Ja mam lepszą broń akurat od ciebie.
Wywalić apteczki czy na rybek?
Co?
Wywalić sześć na rybki, dwie apteczki. Apteczki. Znaczy na rybki wywalić.
Tak.
Na rybki wywalam, biorę pistolet. Już kurde, złówże się jakaś pompa i możemy lecieć.
Szary taktyka może się złapać.
Ty, wiesz co, właśnie się zczaiłem, że nie mamy strefy totalnie.
Że strefa.
Chodź.
Dobra, biegniemy.
Nie.
Kucaka tam idzie!
Gdzie?
<laughs> Do krzaka wszedł.
Gdzie?
Tutaj!
Nieprawda. Nieprawda, trolujesz.
Jest w krzaku! Nie zabijaj go!
Trolujesz. A mnie sprankowałeś, pranksterze. Tak być nie będzie.
Musimy zabić.
No tylko, że jak? Z pistoletem, jemką.
O, ja mam sam pistolet w dzbanie.
No właśnie.
Gdzie jest? Tam, tam dawaj.
Tam. W sumie jak go zabijemy, nie będziemy mieć fajnej broni. Dostał dwa... O, no, on ma, on ma białe, on ma białe.
siedemnaście. siedemnaście punktów heavy.
Kolejny dostał coś. Kolejny coś dostał. Boże, skąd ja tak dostaję?
Kolapsuj to.
Kolapsować?
Tak.
Y, ziomek dostał jeszcze za dwadzieścia. Jak oni nas podjadą, to mamy przerąbane.
Yy, dojeżdżam.
Nic nie dojeżdżamy.
Ja mam nejdy, dawaj. Dawaj, ja mam nejdy.
Dobra, dawaj, to rzucę im. Oj, oj, ej, to jest zły pomysł. Ja już widzę, jak my giniemy. Ale my zginiemy tutaj, Boże. To ty, leży!
Hop. Czy yy, zero ma, nie ma keba.
Dobra, dawaj, ziomek ma dojazd. No nie. Ty, dobra. Leży, ale ja ginę, ja ginę. Dobra, jednak nie ginę. I leczę się apteczką.
Chodź.
No nie, tu jest ta pompa!
Ja, ja mam ciągle pistolet, ja mam ciągle pistolet.
Taki fajny lód.
No zarąbiste, my nie, a ty pewnie obserwuje i dziwi się, what the fuck.
Tak. <laughs> Tak jest. A. Dobra, dawaj.
Fraga mam.
Boże, jaka strefa jest zła.
Gitara.
I ona bije po jeden czy po dwa.
On nas nienawidzi.
Ej, mamy tutaj tą łódkę gdzieś? Gdzie jest rzeka?
Jak dojdzie, to bije po dwa.
Ej, ale mamy przypał.
Tu.
Ja mam dwie apteczki. Masz jakieś leczenie?
Tam będzie łódka gdzieś. Mam pięć narybków i trzy ryby.
Dobra, y, ja mam dwie apteczki. Czyli jak będę miał dwadzieścia H P, to muszę zacząć się leczyć mniej więcej.
Ale nie, jak dojdzie, jak dojdzie, to już bije po dwa.
No, ale będę miał dwadzieścia H P gdzieś jak dojdzie. <laughs> Trzeba być bezpiecznym, żeby tutaj nie zginąć.
Gdzie strzelają?
Dobra, przeżyłem, ale patrz na moje życie.
Masz na moje.
Tam są... O Boże! Dobra, nie. Taktyczny odwrót.
Ja będę miał full H P. I dam ci jedną rybę.
Taktyczny odwrót.
Ja mam rybę dla ciebie.
Super, cieszę się.
Patrz, do strefy trzeba znać.
Super, dostałem drewno.
Masz. Ryba.
O, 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 daj, daj, daj. Serio masz to P dziewięć...
Patrz, P dziewięćdziesiąt.
Poka, a jakie masz bronie teraz?
Y, M K niebieską, fioletowy P dziewięćdziesiąt i szary pistol.
No. A ile masz ammo do M-ki?
Y, dwieście czterdzieści.
No to daj trochę, bo mam dwadzieścia. I dawaj do strefy. On, y, masz matce, żeby sobie ulepszyć coś?
Y, mam tylko drewno.
Już kurde. No ja, ja nie mam w ogóle, ja mam dwieście pięćdziesiąt.
Bo bym sobie ulepszył na skara. Y, co masz, żeby... Masz y, metal i dać metal i...
Nie mam, ja mam cztery metalu i czterdzieści kamienia.
A to nie ulepszę sobie na skara.
Jestem biedny totalnie.
Duża pota, lol.
No, wypiłem jedną.
Masz tutaj drewno trzydzieści pięć.
A, dobra, wygrajmy, że coś. Wygrajmy, że coś wreszcie.
Teraz jest szansa, ja mam bardzo fajny lód.
Dawaj. No ja mam szytowy.
Ty też nie najgorszy.
Ja mam M K szary pistolet, nie?
dwadzieścia dwa po białym tam.
Co, co? dwadzieścia dwa w strefie?
Zaznaczone. Tam po białym. Tutaj, tutaj zaznaczone.
Ło, shit, to on za mną stał. Idziemy na niego? Dobra, chodź, chodź, chodź.
Dawaj, chodź.
Ale shit.
Dawaj na niego.
Dobra. Masz najdy?
Nie.
O Boże! On jest sam? A, minus trzydzieści i tyle. Ziomek ma tę pompę i jest w miarę dobry. Chyba. Nie, dobra, to jest, to jest niewykonalne, unwykonalne.
Wypadł.
Dawaj, musisz, musisz. Musisz. Oj, oj. Nieciekawa sytuacja. Oj, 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 oj.
On ma kewa.
A już nie ma?
Kewa ma. Dostał po kewie, nie wiem.
Dobra, wego tam. Mało masz czasu, bo strefa idzie za trzydzieści <laughs> sekund. Ziomek cię goni. Zeskoczył na ciebie. Oj, buduj się, buduj się. Masz coś do wyleczenia?
Nie.
Średnia sytuacja. Weź kartę chociaż. Masz coś, żeby uciekać? Nie masz, nie, już nie ma launchpadów ani nic. Ale shit. Oj, oj, oj. Dobra. Dobra, dobra, spoko. Ziomek se zeskoczył. Teraz masz szansę. O, patrz, po lewej. Czekaj, on tu był chyba.
Gdzie?
Chyba go widziałem. Wszedł. Do środka wszedł właśnie. Uważaj na trapy. Drop! A nie, nie, i tak nie możesz. A z dropu możesz mieć jakieś leczenie, nie? Ja pierdzielę, takie fajne rzeczy. Lecz się. Ej, czemu masz dziesięć w tym? W tym masz dziesięć czy pięć?
Nie, pięć.
Aha. Patrz, bandaż po... obok ciebie. O, jeszcze jeden na plecach. Dobra, nadal jest szansa, przeżyłeś. Ty go obiłeś chyba, bo się kampi.
Nie mam maców.
E, łów ryby. Stąd masz łowić chyba.
Nie mam wędki.
Ty, zabij! Z P dziewięćdziesiąt. Tak jest. Kurde. Dobra. Dobra, nice.
Strefa jest obok.
Ty, skocz mu na łeb! Jaki koks! Zabij gnoję. Uważaj. P dziewięćdziesiąt player! X D, zabiłeś go! Dobra, teraz musisz się stąd zmywać. Zabiłeś go, pipoty, pipoty. <laughs> Coś nie zadziałało. Pipoty.
Jeden na jeden? Nie. Cztery, mam trzy fragi.
Tak. I zostało trzech typa. Ma, nie masz wędki już. Dobra. Musisz grać bez pompy. No niestety.
Ale mam P dziewięćdziesiąt. Idę po drop. Patrz, ile ammo mam.
E, dobra, spoko. Ile? Minie siedemset?
Yy, do P dziewięćdziesiąt mam full.
<laughs> Nieźle. O, masz se... Oj, oj. Dobra, ich jest dwóch. Ich jest dwóch. Ciężka sytuacja.
Wiem, mam nie.
Dobrze. Tak, leży. Leży, jesteśmy blisko bardzo, proszę. Zrób to. Nie możesz przeładować sobie P dziewięćdziesiąt, nie?
Nie.
Tak jest, tak ma być.
Nice.
Dobrze, kozaku, dobrze.
Dało się.
Dobrze, ta o je boy. Udało się. No co, co z tego, że to była jakaś dziesiąta próba, ale jest git, nareszcie. No, więc G G, y, papa.
Dzięki za oglądanie, łapka w górę oraz subik. Cześć!